Yo, tu Nero, witam was wszystkich w Tekkenie. No i cóż, yy, przyszedł czas na dodatkowe postacie. I też ja już o tym wspominałem, ale wspomnę jeszcze raz, że te tło w menu, które jest właśnie teraz, teoretycznie ono powinno się zmienić no po prostu teraz. Ze względu na to, że przeszliśmy już tymi podstawowymi postaciami, no i teraz się biorę za dodatkową, tak? Bo one też tutaj mają ten filmik końcowy, na którym tak chyba najbardziej nam wszystkim zależy. I też takie moje chyba spostrzeżenie, jak jest ten napis właśnie Tekken, to pośród tych napisów widać właśnie oczy, kawałek może trochę brwi i jak sądzę, zapewne jest to po prostu twarz Kazuyi. Także takie moje spostrzeżenie, ale dobrze. Koniec pierdzielenia. Bierzemy oczywiście Arcade Mode i bierzemy jedną z dodatkowych tych postaci odblokowanych, którą odblokowaliśmy yy, przechodząc właśnie Arcade Mode'a Jun. Więc co, bierzemy Wanga i jedziemy. Wang Jinrei, narodowość Chiny, styl walki, rozmaite chińskie sztuki, wiek osiemdziesiąt cztery lat. Towarzysz i przyjaciel Jinpachiego Mishima, ojciec Heihachiego. Oglądał z zaciekawieniem, jak Heihachi i Kazuya dorastają i wybierają swoje własne ścieżki życia. Wang pozostał hojny i uprzejmy, żył jako samotnik w ogrodach Mishima. Teraz pielęgnuje ogromną liczbę roślin w ogrodach, znajduje jednak czas, by potrenować sztuki walki. Każdego ranka można go zauważyć, gdy spaceruje w ogrodzie, przeglądając się chmurą. Mimo podeszłego wieku ma giętkie i sprawne ciało, swoją wewnętrzną siłę zawdzięcza czystości swojego ducha. Powodem wstąpienia do drugiego turnieju jest spełnienie życzenia zmarłego Jinpachiego, który gdy żył patrzył ze smutkiem, że Heihachi i Kazuya wybierają złą ścieżkę życia. Powiedział swojemu przyjacielowi, aby unieszkodliwił ich w odpowiednim momencie. Wong uważa, że najlepszym rozwiązaniem jest to, aby wziąć udział w drugim turnieju i pokonać kolejnych przeciwników, zmierzyć się z Kazują, wtedy Heihachi nie będzie miał władzy nad Mishimą Zaibatsu. Więc pierwszy by był Heihachi, w porządku. Mam nadzieję, że ja coś tym Wangiem w ogóle będę pamiętał. Co prawda ja sobie... O, od razu Hell Sweep. Nieładnie, nieładnie. Momencik.
Takie trochę łopatologiczne rzeczy będę nim robił, bo żeby nie skłamać, ja wiem, może z pięć minut byłem na praktysie tą postacią, ale zobaczymy, coś chyba wyjdzie z tego. Mam taką przynajmniej cichą nadzieję. Okej. Ogólnie co do samego Wanga, dlaczego on występuje, hmm, on Hell Sweep. Dlaczego on występuje w Tekkenie dwa? Ze względu na to, że iż, tak jak wspominałem w pierwszej części, Wang przystępował do turnieju ze względu na to, aby po prostu, jak to powiedzieć, złożył swojemu przyjacielowi, a zarazem ojcu Heihachiemu, a dziadkowi Kazui pewną obietnicę, że po prostu będzie miał nad nimi jakąś tam opiekę, żeby po prostu cała ta korporacja, całe te Mishima Zaibatsu po prostu no nie przesadzili z, z władzą tej, tej korporacji, tak? No i właśnie dlatego Wang przystępuje do turnieju, aby obu panu przypilnować, żeby po prostu właśnie nie wykorzystywali tej władzy, tak? Ze względu na to, że no tak jak mówiłem, to jest duża korporacja i y, obydwoje y, no może nie, że przesadzają z siłą y, ów marki, ale po prostu no dużo można przez tą firmę zrobić. Kurde, przegrałem, no niestety. No i właśnie Wang złożył Jinpachiemu taką obietnicę i na tym właśnie polega cała fabuła Wanga w zasadzie. O, dobra, weszło. Aj, ale nie skończyłem, szkoda. Oj, myślałem, że salto mi jeszcze wsadzi. I siu. Cyk. Rzut na dwie ręce, czemu nie? Okej, okej, dobrze. Mm, więc, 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 więc. Kto będzie następny? Yoshimitsu, w porządeczku, Yoshimitsu. Hmm, hmm, hmm. No, jakieś... O, jeszcze się naciął na kopa. Jakieś tam juggle, coś tam pamiętam. Tak jak mówiłem, mówię. Byłem z pięć minut może tą postacią w treningu, w trybie, w trybie practice, więc...
Dużo jakoś ogólnie nie grywałem nim. Czy w tej, czy w poprzednich częściach, czy w ogóle w następnych. Ogólnie z tego co kojarzę, to Wang był takim bohaterem, który generalnie chyba miał najmniej ciosów, jeśli chodzi o tą e, całą jego move listę. Ale mogę się mylić. Mogę się mylić. Dobrze, Michelle by teraz była w porządku. A, kucła. Hyc, hyc. Ogólnie właśnie mm, Michelle i... Oj. I Michelle i Wang mają bardzo podobny styl do siebie. Mm, strasznie mają popożyczane ciosy od siebie. Ciekawe, kto tu od kogo zgapił. No ale no mniejsza.
You win. Round two. Fight.
Pyk, pyk. Cyk, aj. Oj kurde, to wchodziło. To, co zrobiłem przed chwilą, ale no. I cyk, właśnie, o. Jakoś tak to się robiło. Wang taki miał ciekawy rzut, z tego co pamiętam. Że tak jakby, jak to nazwać, odpychał plecami, coś takiego, nie wiem, spróbuję to zrobić, ale... Nie, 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 chyba pomyliłem mi ten, przyciski. Momencik. O, jest, właśnie. I potem można było taki łańcuszek sadzić. Nie, momencik, jak to było? O, łyknę to jak pelikan. Szkoda, szkoda. Momencik, cyk, cyk, cyk. Nie, nie, nie. Teraz mi pewnie nie wyjdzie. Na pewno nie wyjdzie tam sobie łapę uciąć. Pyk, pyk. Cyk, cyk. Wow. Kurde, naprawdę weszło to? Fuck. Cyk, aj. Jeszcze raz. Kurde, to mały zasięg ma. A jeszcze raz spróbuję. Cyk. Hyc, hyc, hyc. Well, dostał kopa na japę. Okej. Teraz był szósty. Paul. Dobrze, Paul. W porządku. Jedziemy z Polem.
O, ale spróbuję, może, może wyjdzie. O, cyk. I akurat postać się podnosi i ja mogę tam jakiś łańcuszek wsadzić, nie? No akurat zrobiłem taki wślizg na nogi. Strasznie to jest mocne. No jak tego nie wyrwiałem się z tego rzutu, to na pewno w późniejszych częściach to jest bardzo mocne, ale czy w tej, to nie mam pojęcia, bym musiał się pobawić. Ale no zobaczymy. Jeszcze raz spróbuję. Cyk, czemu by nie? Pyk, pyk. Pyk, pyk. O, i widzicie? Całkiem sporo życia, nie? Też znając życie, bym mógł tutaj go spokojnie zabić, gdybym lepszą jakąś kombinację znał. A kurde, blokuje. Cwany. Dobra. Takiego bitch slapa dostał na łeb. Okej. King by teraz był w porządku, w porządeczku. Teraz by był King, okej. Hyc, hyc. Hyc, hyc. Nie, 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 muszę co innego tu robić. O, pyk. O, i to właśnie. Chciałem skakać, ale uroki pada. O Jezus, no strasznie wolno te postacie się podnoszą. Przód, przód, dwie ręce, tak jest. Pierwsza runda, dobrze. Sprawnie nawet idzie, ale nie chcę krakać. Rzut, ok. O, tym mogę złapać, fajnie. Pyk, jeszcze raz. Aj, szkoda. Szkoda, szkoda, szkoda. A to jeszcze raz rzut, czemu by nie? Rzut z prawej ręki. Bo co, bo mogę, ok. Jun, właśnie. Więc ym, stage ósmy należy do Jun, czyli postacią, którą no, odblokowaliśmy Wanga, no. Okej. Hits. Ale blokuje. Ale blokuje, koleżanka. Jun, przestań. Proszę cię, nie rób tego. Wow! Nie, nie, nie. O, weszło i cyk. Aj, myślałem, że... No to już jakiś obrót kombinowała. No ale nie pykło, dobra.
Druga runda, jedziemy z koksem. Oj, oj, myślałem, że mnie skara. To może ten rzut spróbuję. Aj, momencik. Aj, kurde, cwaniara. No nie, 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 nie rób tak. O ja. O kurde, fuck, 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 fuck. Zwaliłem to totalnie, jeszcze raz. Hit, hit, hit. Aj, myślałem, że będzie chciała rzucać, tak jak poprzednio to było. O ja, kankany. Nie, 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 nie. Hit. Mam cię. Cyk. Dobra. Trochę życia zabrałem. Nie! O, wyrwałem rzut! Fuck yeah! Tak jest! Jest! Jestem kimś, nie? Ja w jedynce w ogóle pamiętam, jak nagrywałem materiały, to nikim kompletnie, a tu jakoś widzę, kurczę, Łęk, kurde, chyba cię polubię, nie? Chyba cię polubię, kolego. Aj. Myślałem, że będzie rzucał. Cyk, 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 cyk. Pyk. Oj. Ja blokuję loły, masakra, co to się stanęło? Pyk, pięknie. Może dlatego, że wczoraj trochę w Tekkena siedem pograłem online i kurde, trochę tego refleksu się odzyskało. Pięknie, ładnie, ładnie, dobrze. Aj, kurde, tu zwaliłem. Pyk. O! Nie to chciałem. Dobra, ale rzutem go tam dobiłem. W porządku, kurde, ty, fajnie, fajnie, sprawnie idzie tym łękiem, naprawdę. Ekstra. No i devil, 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 devil. Kurde. Siup. Aj, kurde, chciałem ten rzut wsadzić, ale no nie wyszło, nie wyszło. Wow. O właśnie, bo on też ma tego dasha, zapomniałem. Oj. Siup. Kur... Czemu on laserem strzelał? Podbiegł i strzelał laserem. No debil. Debil.
Dobra. Pyk, aj. Hyc. A kurde, rzutem zdążył mnie złapać. Fuck you. Fuck, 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 fuck you. Do przodu. Pyk, pyk. A, no kurcz. Aż bym go zabił, nie? Jak przegram, to się wkurzę. No ale wyszło. Pięknie, dostał kopa na łeb. Kretyn. Dobra, no to co? Filmik końcowy Wanga. Okej, więc jak, jak się domyślam, zapewne to był grób y, Jinpachiego. No i co? Staruszek polał i przyjacielowi, i sobie. Zapewne sakę. Ogólnie nigdy sakę nie piłem, a kiedyś chciałbym spróbować. O, będę musiał gdzieś poszukać takich rarytasów. No nic, no cóż, no to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. W miarę całkiem szybko poszło i sprawnie. Także, no cóż, trzymajcie się ciepło. Oczywiście też zapraszam do innych materiałów na tym kanale, jeżeli nie macie co robić, a chcecie coś pooglądać. Czemu by nie? No i tak jak, mówi, tak jak mówiłem, trzymajcie się ciepło, na razie, cześć i yo!